Skorumpowane, kurwa to portfolio. Policja na garnuszku, kręci się koło. Machiny rdzewieją, nicza koszmary i strach. Takie moje miasto, spójrz na ten bałach. Instytucje sprzedane, kasa na stole. Uśmiech w garniturze, za plecami dole. Kościan w sercu, z władzą na dystans. Życie to szachy, my pionki w biznes. Skorumpowane sądy, policja w knajpie. Każdy na sprzedaż, na życie krzywo łapie. Mój kraj to teatr, sztuka bez scenariusza. Tu każdy w garniturze to oszusta morderca. Wolność na ulicy, prawa na sprzedaż. Codzienność w kołowrotku, obietnic przeniewierza. Koryto pełne brudów, polityczne igraszki. Tutaj krew w rzekach zamiast miłosnej łaski. Łaski. Naród złości krzyczy na barykadach. Nadziei resztki toną w marazmach. Każdy dzień to walka z cieniem plagi. W Kościanie życie gówno w trawie. Sprawdź dokumenty, sprawdź podpisy. Świat to iluzja, górze są korzyści. Sędziowie na smyczy, prawa topione. Tu wygrasz karę, życie przegrane. Skorumpowane sądy, policja w knajpie. Każdy na sprzedaż, na życie krzywo łapie. Mój kraj to teatr, sztuka bez scenariusza. Tu każdy w garniturze to oszusta morderca. Skorumpowane sądy, policja w knajpie. Każdy na sprzedaż, na życie krzywo łapie. Mój kraj to teatr, sztuka bez scenariusza. Tu każdy w garniturze to oszusta morderca. Toru, w garniturze to oszusta morderca. A, morderca. Toną złości krzyczy na barykadach. Nadziei resztki toną w marazmach. Każdy dzień to walka z cieniem plagi. W Kościanie życie gówno w trawie. Sprawdź dokumenty, sprawdź podpisy. Świat to iluzja, kurze są korzyści. Sędziowie na smyczy, prawa topione. Tu wygrasz karę, życie przegrane.